Witam Was serdecznie, bardzo miło mi jest gościć Was na moim kanale. Zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj polecam pyszną, lekką sałatkę ze szpinaku z jajkiem. Jest bardzo szybka w przygotowaniu, idealna na śniadanie bądź na kolację. Będę potrzebować szpinak, jajka, cebulę pokrojoną, trochę orzeszków ziemnych lub innych nasionek. Ja wzięłam orzeszki ziemne solone, prażone. Szczypta soli, ocet balsamiczny, sos sojowy, olej sezamowy i sos słodko-ostry. Najpierw sparzę szpinak gorącą wodą, tak żeby liście zmiękły i żeby były takie delikatniejsze. Liście zalane wrzątkiem ugniatam łyżką, żeby wycisnąć z nich powietrze. Tak przygotowane liście odstawiam na chwilę, a w tym czasie zajmę się jajkami. Do jajek dodaję szczyptę soli, niedużo, bo będę używać sosu sojowego, a sos sojowy jest słony. Jajka rozbełtałam. Teraz usmażę z nich naleśnik. Na patelni rozgrzałam około łyżeczki masła. Na rozgrzanej patelni usmażę jajeczny naleśnik. Przykrywam go przykrywką, ale tak, żeby zostawić niedużą szparę, żeby nadmiar pary wodnej mógł uciekać. Naleśnik mam już usmażony z jednej strony. Przewracam go i z drugiej strony smażę dosłownie kilka, kilkanaście sekund. Usmażony naleśnik odstawiam do przestudzenia. W tym czasie odsączę szpinak. Szpinak odsączyłam z gorącej wody i przelałam zimną wodą. I teraz muszę go odcisnąć.
Ja miałam dosyć duże liście szpinaku, dlatego żeby łatwiej było je wymieszać w gotowej sałatce, potnę je nożyczkami. Nie za drobno, tak po prostu, żeby łatwiej było mieszać i później jeść. Szpinak mam już pocięty. Rozdrabniam te grudki, które mi się porobiły w czasie wyciskania, tak żeby były takie bardziej pojedyncze, mniejsze kawałki. Szpinak odstawiam i teraz zajmuję się naleśnikiem jajecznym. Naleśnik przekroiłam na pół, zwinę teraz w rulonik i pokroję na taki makaron, wstążki, taki o szerokości do pół centymetra. Jajeczny makaron mam już gotowy. Teraz zrobię sos. Dodaję niepełną łyżkę oleju sezamowego, niepełną łyżkę octu balsamicznego lub sosu na bazie octu balsamicznego, niepełną łyżkę sosu sojowego, można wziąć też troszkę mniej. I na koniec pół łyżki sosu słodko-ostrego. Wszystkie składniki sosu mam już w miseczce. Teraz wymieszam. Sos jest dosyć gęsty, żeby go odrobinę rozrzedzić, dodam troszkę wody. Naprawdę niedużo, tak niepełną łyżkę, łyżeczkę. Mniej więcej tyle. I mieszam. Do sosu dodaję cebulkę.
Mieszam krótko, żeby wymieszać cebulę z sosem i żeby cebula porozpadała się na pojedyncze kawałeczki, żeby te kawałeczki nie były ze sobą połączone. Sos jest dosyć gęsty, ale to dobrze. Szpinak jest wilgotny, był zaparzany, więc ma sporo wody. Także sos powinien być troszeczkę gęściejszy, żeby nie rozrzedził za bardzo sałatki. Mam już wszystkie składniki przygotowane. Szpinak przekładam do miski. Dodaję cebulę z sosem. Mieszam, żeby cebulę mniej więcej równo rozprowadzić w szpinaku. I dodaję jajeczny makaron. Przekładam do miski, w której będzie podawany, i posypuję orzeszkami ziemnymi lub innymi nasionami. Jeżeli będziecie brać inne nasionka, należy je najpierw podprażyć na patelni. Ja miałam orzeszki już podprażone. Gotowa sałatka, można ją podawać, jest bardzo smaczna, lekka, idealna na śniadanie bądź na kolację, można też ją zabrać na lunch do pracy. Dziękuję za oglądanie mojego filmu, zapraszam na następny. Do zobaczenia.